Niemożliwe! Ja żem ją kochał! Bardzo kochał!
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie! Nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć Wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
Powitać, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Oczywiście przysyła cię wielebny.
Oczywiście.
Jakoś ci nie wierzę. Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Przysyła mnie wspólny znajomy, Zoltan.
Ciebie też w to wciągnął szczwany kurdupel. Aleś wdepnął to gorsze od fistechu.
Spokojna głowa. Ja grywam tylko wtedy, kiedy chcę.
Na początku każdy tak mówi. To co, partyjkę?
Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, ciarki przechodzą. Pomóżcie, panie, a złota nie pożałuję.
Pomogę ci, ale za informację o salamandrze oraz 100 orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Gdzie mam szukać tych utopców?
Jak to gdzie? Nad brzegiem rzeki. Wyłażą z wody po zmierzchu.
No tak.
Wiedźminie?
Czym handlujesz?
Wszystkim po prawdzie, ale ciężkie teraz czasy, więc wybór mały.
Pokaż, co tam masz.
Klient nasz pan. Symbol wiecznego ognia. Musiałeś dostać go od wielebnego.